Hejka kochani, tutaj CATRINE. No i w dzisiejszym vlogmasie 23 kupimy nowego konika. Bo dokładnie kupimy nowego konika. Jest to koń, no zaraz w sumie wam pokażę. Więc teraz idziemy, ten koń właśnie jest w zimowej wiosce. Więc idziemy go kupić. Gdzie jesteś? Jest śliczny po prostu. Teraz kliknę E. Się nie klika? Czekajcie. Jest to konik taki, tak właśnie on wygląda, to jest koń fancy. To coś właśnie takiego, nie wiem, jak to tam się wymawia. Generacji trzeciej, tak to on wygląda. Jest po prostu prześliczny. Bardzo mi on się podoba. No śliczny jest. Jak magiczny, to my możemy sobie tutaj kliknąć i może być normalny. Więc bardzo, bardzo fajnie. I on kosztuje 599 starcoinsów. Dobra, będziemy go kupywać. Tak on ładnie wygląda. I jeszcze zobaczymy jego chody i tak dalej. Nie no, galop jest taki cudowny, bo tak ładnie to powiewa, tak grzywa. Cudowny ten galop. I inny w sumie też. O, to jest idealne. No zobaczcie, jak to ładnie ta grzywa powiewa. Tu mamy sztuczkę. Okej, taki w sumie chód. Jest w sumie też fajny taki. Okej. Nie będziemy kupowali. Klikamy spersonalizuj i kup. No i musimy tutaj wszystko wybrać, imię i tak dalej, więc zaraz do Was wracam. Dobra, wybraliśmy już imię. I teraz ja wybiorę... Okej, chcę wiek. Młody. Okej. Okej, a więc teraz klikamy. Jak to co? No oczywiście za tutaj kup. Zobaczcie, jak ona ładnie tutaj się podświetla. Klikamy kup konia. Dzieje się magia. Tak.
Jak to wygląda. Ślicznie. Wyślijmy jego do stajni. No i teraz idziemy do stajni. I tam na niego wsiądziemy. Okej, jesteśmy w ogóle w stajni. I gdzie ten nasz konik jest? On tam jest na końcu. Tutaj jest. Dobra, czekajcie, że jest z konia. Teraz tak, czekajcie. Możemy tutaj poustawiać je? Konie? Tak. No i niech jest wszystko ładnie porozstawiane. Dobra. Idziemy do naszego konika. Brilliant F L. Czy jak A? Nie wiem. Wow. Jaka poza. <laughs> Ale ślicznie wygląda. To jest po prostu cudny konik. Teraz będę ogólnie go jakby ubierać i tak dalej, wiadomo, w ogłowie czy tam i w ogóle, więc zaraz do was wracam. Dobra, idziemy do mojej szafy, o Boże. Ile ubrań. Dajcie mi chwilę, zanim tutaj wszystko ogarnę. Ogólnie poszłam do zimowej wioski. Tak sobie patrzę, że jakby w mojej szafie, że nie mam nic za bardzo takiego, żeby się ubrać i w ogóle takiego bardziej nowego i tak dalej, do tego nowego konia. Więc teraz po prostu poszłam do zimowej wioski i po prostu chyba coś po prostu kupię, zakupię jakiś outfit. Nie wiedziałam za bardzo co kupić, to kupiłam po prostu takie oto ogłowie, siodło pierniczkowe, takie oto no jak to się nazywają, owiki? Czy tam ochraniacze? Taką sukienkę, no i teraz właśnie, mi to właśnie nie pasuje ten outfit, no i teraz muszę coś właśnie wykombinować, że albo po prostu do innego odcinka ten outfit, tylko po prostu inaczej go po prostu stworzyć, po prostu jak, ale ja po prostu inny teraz stworzę, tylko po prostu kupowałam trochę takich w sumie rzeczy akcesorii, więc teraz ubiorę się tak w sumie, nie wiem, bardziej w sumie pasująco. Tak ubrałam się, kochani, tak oto wyglądam. Taki oto outfitik. Kupiłam taki w sumie różowy, a czemu nie? Tak oto wygląda. Ogólnie to teraz dużo ludzi jest i tak dalej, więc no, chodzą i tak dalej. Mam nadzieję, że taki właśnie vlogmas Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mój kanał. Będzie mi bardzo miło. No i do kolejnego vlogmasa. Pa!